Witam serdecznie, ja jestem Adamers i zapraszam was na kolejny już odcinek z serii darmowych gier epickich. Dzisiaj Love. Trochę dziwna gierka widzę, już <laughs> ja się jednak urodziłem i wychowałem na gierkach trochę starszych jednak. Czyli bardziej Gothic, jakiś tam Metin 2 czy coś. Czyli jeszcze te pikselowe, aż tak bardzo gierki mnie ominęły, niestety albo stety. No ale dzisiaj idzie nam sprawdzić taką gierkę, ponieważ aktualnie ją właśnie mamy za darmo w naszej bibliotece. Z racji, że taką serię prowadzę, więc trzeba ją też sprawdzić. Gierka była za darmo, ale bez bycia za darmo <laughs> kosztuje 12 zł, więc siłą rzeczy nie można od niej oczekiwać za dużo. Ale co, może się zaraz zdziwię, może się zaraz przekonam i może mnie ta gierka pokona. To zobaczymy, zobaczymy. Klikniemy sobie start. Sprawdziłem i tak, nie ma na pewno po polsku. To już trzeba od razu powiedzieć. I co jeszcze? I tam ewidentnie gra jest pod pada zrobiona. Widziałem, że na początku nawet jak się włącza gra, to tam masz wszystko na padzie macie pokazane. Ja to robię na klawiaturze, bo się da, ale no nie wiem, czy będzie wygodnie. Zobaczymy. Jolo do mnie <laughs> przemawia ewidentnie. Więc zobaczymy. Aha, coś takiego. To chyba tutaj aż skacze. Są tylko trzy. Oj. <laughs> Nacisnąłem D <laughs> i umarnąłem. Jeszcze raz. Nie naciskajcie D, jak będziecie grać. To jest taka, kurde, w dół strzałka jest. Tutaj nie mogę chyba spaść. Kurde, jeśli ktoś jest starszym rocznikiem niż ja. Wow, wow. I chcę sobie przypomnieć te stare giery. O, oj, <laughs> szybko idzie paść na łeb. Jeśli chcę sobie przypomnieć te stare czasy, kiedy grał się aż w takie gierki na jakimś Pegasusie czy coś, no to kurde, według mnie fajny taki powrót do przyszłości. Zobaczymy, spróbujemy sobie trochę dalej przejść. Zobaczymy, czy tu jakieś przeciwnicy. O, ja nie wiem, czy mi się w ogóle uda przejść dalej. Ja jestem, widzę, za słaby na takie gierki. Tu trzeba specjalisty. Jakiś rocznik 7-0. Dobra, jestem. Tutaj nie, bo... A, bo to trzeba przeskoczyć, nie idzie nad tym przejść. Okej, czyli to spada od razu. Dobra. Taka, kurde, nie wiem. Jak pewnie pamiętacie giereczki wcześniej, a jeśli nie, to zapraszam was bardzo do poprzednich odcinków. Były tam gierki, które są takim właśnie fajnym zabijaczem czasu. Jeśli na coś oczekujecie, tą też bym pod to podniósł, ale no aż nie aż tak. Widzę, że to chyba <laughs> jest aż nadto gierka prosta, ale może wciągająca. Żadnej fabuły nie widziałem, nic takiego nie widziałem. Tutaj jeszcze. Mogę stanąć? Mogę. Tu hop, tu, o. Żadnej fabuły nie widziałem, żadnego wprowadzenia, nic. Od razu klikacie start, klikacie, wybieracie sobie poziom trudności i idziecie do przodu.
To jest jakaś strzałka, ale chyba muszę iść tak jednak. Tu, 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 tu. O, o, o! Kurde, ale ale chciałem powiedzieć, że na padzie naprawdę może być przyjemne? Kurde, nie wiem. Ja nie, jak widzicie, ja nie jestem najlepszy, więc nie wiem, czy jestem dobry do oceniania akurat tej gierki. Tak jak mówię, jakbym zawołał może mojego tatę, <laughs> który się na takich grach bardziej wychował, to może i coś by więcej powiedział, ale ja to... Tutaj, tu. Wiecie, do czego fajna ta gra jest? Do speedrunowania. Chcesz zacząć speedrunować? Proszę bardzo. Gierka Love. Na Epiku. Darmowa. Klikaj, ściągaj. Ja wiecie, ile ją pobrałem? 5 sekund. Nie wiem, czy dłużej mi komputer nie zajął ogarnianie komputerowi tego niż samo ściąganie, więc... Dobra, próbujemy ostatni raz. Tutaj ewidentnie widać, co się dzieje w tej grze. Ja może spróbuję przejść dalej. Wytnę sobie to, bo <laughs> zrobił 800 razy. Spróbuję przejść dalej i pokażę wam, czy coś się jeszcze zmieniło. O, są nawet osiągnięcia, jak widzieliście. Więc fajnie. Można sobie tę gierkę przejść nawet dla samych osiągnięć pucharków na Epiku. O, dobra, jesteśmy w następnym poziomie. Jak widzicie, kolor się zmienił. Z tego co widzę, to białe na dole to chyba jakieś igły, więc zmieniły się też jakieś przeszkody. Zobaczymy tutaj, spróbuję. Aha, okej. O nie! Dobra, mam nadzieję, że gierkę wam pokazałem. Nie będę wam dalej zabierał czasu tak naprawdę, bo to chyba nie ma co tu pokazywać. Gierka, jak widzicie, bardzo prosta. Aż dla mnie chyba aż za prosta, więc ja nie dałbym tutaj wysokiej oceny, dlatego że ja się na takich gierkach nie wychowałem i na pewno jakąś większą ocenę dałby tutaj jakiś sentyment do takich gierek pewnie. Ja bym ją ocenił na takie No, 4 na 10. Dałbym 4 na 10, dlatego że gierka jest taka fajna, ma osiągnięcia, więc jakiś tam progres widać. Do tego jest taka, no taka chillerowa, można powiedzieć. Spokojnie mógłbym zaliczyć do tej kategorii takich poczekajek po prostu. Tak jak mieliśmy takie gry wcześniej, taka jest teraz. Polecam sobie zobaczyć, jeśli jesteście akurat z rocznika starszego niż ja i takie gierki pamiętacie z dzieciństwa, to jak najbardziej zachęcam. Fajna gierka i jest przystosowana do pada, i jest przystosowana do klawiatury. Ja myślałem, że na klawiaturze będzie gorzej, ale jednak nie było tak źle. Dobra, ja się z wami żegnam. Dajcie lajka, proszę. Ja za to wam dam całuszka w czółko. I widzimy się w czwarteczek w następnym pięknej, darmowej grze epickiej. Trzymajcie się. Pa, pa!